Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, dziesiątego grudnia. Dziś dzień ferialny Adwentu oraz wspomnienie świętego Melchiadesa, papieża i męczennika. Dzień trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest co niektórzy współcześni księża mają w głowach, na podstawie rorat z małym gościem niedzielnym. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Niemcy. W najbliższy piątek oraz sobotę, trzynastego i czternastego grudnia, w stolicy landu Hesji, mieście Wiesbaden, odbędzie się kolejne posiedzenie tak zwanej Komisji Synodalnej. Złożona z duchowieństwa oraz świeckich komisja została powołana przed kilkoma laty celem przeprowadzenia kolejnych reform w niemieckim kościele. Jedną z nich jest utworzenie Rady Synodalnej, która miałaby sprawować faktyczną władzę w kościele w Niemczech. Członkowie Komisji Synodalnej będą obradować na temat zakończonego przed kilkoma tygodniami w Rzymie synodu o synodalności. Jak się okazuje, Niemcy dalej zamierzają starać się o utworzenie Rady Synodalnej, pomimo tego, że uprzednio zostało to zablokowane przez Watykan. Przewodniczący Konferencji Episkopatu Niemiec, biskup Georg Bätzing, stwierdził, że ostatni synod w Rzymie pozwoli przyspieszyć reformy w Niemczech, a do powołania Rady Synodalnej może dojść już w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Nazywając rzeczy po imieniu wprost, sprawująca władzę tak zwana Rada Synodalna jest koncepcją zupełnie niekatolicką. Watykan. W środę dwudziestego siódmego listopada papież Franciszek spotkał się w Rzymie z amerykańskim sekretarzem stanu w administracji prezydenta Joe Bidena, chwalącym się pochodzeniem z narodu na literkę Z z kropką, panem Antonym Blinkenem. W trakcie spotkania pan Blinken poruszył jeden ze swoich ulubionych tematów, czyli prawa tak zwanych osób L G B T Q i wszystkie inne literki. Amerykański urzędnik rzymiańskiego pochodzenia wyraził głęboką wdzięczność papieżowi za jego zaangażowanie w promowanie podstawowych praw i godności osób L G B T Q. Dalsza część rozmowy miała z kolei dotyczyć konfliktu między Rosją a Ukrainą, wojną w strefie Gazy oraz sytuacji chrześcijan w Nikaragui. Według doniesień medialnych papież Franciszek przekazał panu Blinkenowi bliżej nieokreślone prezenty symbolizujące z kolei jego ulubione tematy, czyli pokój oraz tak zwaną troskę o środowisko. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka.
Dziś wspomnienie świętego Melchiadesa. Urodził się on na kontynencie afrykańskim około roku dwieście siedemdziesiątego. O jego życiu niewiele wiadomo. W wyjątku z martyrologium rzymskiego z Prymy z dziewiątego grudnia czytamy: w Rzymie uroczystość świętego Melchiadesa, papieża, który w prześladowaniu za cesarza Maksymiana wycierpiał wiele mąk. Później jednak, gdy burza się uspokoiła, zasnął spokojnie w Panu. Tradycja wskazuje, że zanim Melchiades został papieżem, był ofiarą prześladowań chrześcijan, które jednak przeżył, by w roku trzysta jedenastym, niecały rok po śmierci swojego poprzednika, świętego Euzebiusza, objąć tron papieski. Za jego pontyfikatu doszło do nawrócenia cesarza rzymskiego Konstantyna oraz wydania przez niego edyktu mediolańskiego, gwarantującego prawo do wyznawania religii chrześcijańskiej. Konstantyn wyznaczył także Melchiadesa na arbitra w sporze, jaki zapanował wśród chrześcijan w północnej Afryce. Grupa buntowników pod przywództwem Donata, wyznająca heretycki pogląd, zgodnie z którym ważność sakramentu zależy od moralności szafarza, postanowiła obalić biskupa Kartaginy Cecyliana oraz obsadzić wszystkie stolice biskupie w Afryce. Melchiades przyznał rację Cecylianowi, a Donata ekskomunikował. Święty Melchiades zmarł dziesiątego stycznia trzysta czternastego roku po niespełna trzech latach pontyfikatu. Francja. W minioną środę, czwartego grudnia, parlament Francji rozpatrzył wniosek o wotum nieufności wobec rządu pana Michela Barniera z chadeckiej partii Republikanie. By wniosek przeszedł, potrzebne było dwieście osiemdziesiąt dziewięć głosów za. Wotum nieufności poparło jednak aż trzystu trzydziestu jeden posłów Zgromadzenia Narodowego. Przeciwko gabinetowi pana Barniera ramię w ramię głosowali parlamentarzyści prawicowego Zjednoczenia Narodowego oraz lewicowego Nowego Frontu Ludowego. Obalenie proprezydenckiego rządu jest pokłosiem niedawno ogłoszonego projektu ustawy budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Zakładał on znaczny wzrost podatków, również klimatystycznych, na co nie zgodziła się prawica, jak i zmniejszenie wydatków państwa, czemu z kolei sprzeciwiła się lewica. Proglobalistyczny prezydent Francji pan Emmanuel Macron, komentując upadek rządu, oświadczył, że wbrew apelom opozycji nie zamierza podać się do dymisji i będzie sprawował swój urząd do końca kadencji, czyli do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego.
To była sprawka czwarta, a po niej reklama, uwagi warta. Dziś, mój drogi słuchaczu, chciałbym polecić Ci dwie pozycje, które mogą być bardzo przydatne przy tradycyjnym bożonarodzeniowym kolędowaniu. Na płycie Puer Natus in Bethleem znajdziesz średniowieczne kolendy po polsku i po łacinie w wykonaniu zespołu muzyki dawnej Liquescentes, który specjalizuje się przede wszystkim w śpiewie chorału gregoriańskiego. Kolendy prezentowane na płycie zebrane zostały w opracowaniu pod tytułem Kolendy polskie, średniowiecze i wiek szesnasty, którego autorem jest pani Krystyna Wilkowska-Chomińska. Są to utwory jedno- i trzygłosowe, pochodzące między innymi z kancjonału Walentego z Brzozowa i Staniąteckiego. Może warto w okresie Bożego Narodzenia ubogacić domową atmosferę katolicką muzyką świąteczną, a nie popularnym kiczem śpiewanym przez lewicowo-liberalnych piosenkarzy. Z kolei śpiewnik Niepojęte Dary to zbiór stu kolęd i pastorałek wybranych i opracowanych przez Jana Gołaskiego. Pieśni podane są w całości, ze wszystkimi zwrotkami. Śpiewnik dzieli się na dwie części, kolendy kościelne i domowe. Każdemu utworowi w śpiewniku towarzyszy kompetentna informacja o czasie powstania, autorach, najstarszych źródłach tekstu i melodii oraz źródłach, na których oparto opublikowaną wersję. Tekstom towarzyszą nuty umieszczone na końcu śpiewnika. Ze względu na dużą liczbę utworów, pełne teksty, fachowe omówienia i nuty do najbardziej tradycyjnych linii melodycznych, jest to śpiewnik wyjątkowy, a do tego naprawdę pięknie ilustrowany i poprzedzony znakomitym wstępem pana Jacka Kowalskiego. Śpiewnik można zamówić również w zestawie z płytą C D, z kolendami staropolskimi w wykonaniu pana Jacka Kowalskiego i zespołu Monogramista J K. Linki do obu wersji śpiewnika i płyty Puer Natus in Bethleem znajdziesz, mój drogi słuchaczu, w opisie tego odcinka. Wpisując kod sprawki uzyskasz dziesięcioprocentowy rabat na wszystkie płyty i książki wydawnictwa Dębogóra. Rumunia. W miniony piątek, szóstego grudnia, rumuński Sąd Konstytucyjny wydał wyrok unieważniający pierwszą turę wyborów prezydenckich, która miała miejsce dwudziestego czwartego listopada. Przypomnijmy, w pierwszej turze wyborów najlepszy rezultat uzyskał konserwatywno-narodowy kandydat pan Călin Georgescu. Wczoraj, ósmego grudnia, miał zmierzyć się w drugiej turze z przedstawicielką liberalnego Związku Ocalenia Rumunii, panią Eleną Lasconi. Jak się okazuje, rumuński sąd nie był zadowolony z realnych szans na prezydenturę prawicowego kandydata oraz spodziewanej porażki lewicy, dlatego postanowił unieważnić głosowanie.
W absurdalnym uzasadnieniu sędziowie zasugerowali wpływ Rosji na przebieg rumuńskich wyborów. Tymczasem pan Georgescu wielokrotnie opisywany był przez liberalno-lewicowe media jako właśnie zwolennik putinowskiej Rosji. Konserwatywny polityk skomentował piątkową decyzję sądu w sposób następujący. Kraje Unii Europejskiej i NATO, które obawiają się pokoju na Ukrainie, zablokowały moje szanse na zostanie prezydentem Rumunii. Brazylia i Unia Europejska. W piątek szóstego grudnia w Brazylii przedstawiciele Komisji Europejskiej zakończyli negocjacje z grupą Mercosur, czyli Argentyną, Boliwią, Brazylią, Paragwajem i Urugwajem. I już wkrótce długo zapowiadana, kontrowersyjna umowa będzie ratyfikowana przez Unię Europejską. Na mocy umowy znacząco ułatwiony ma zostać handel pomiędzy Europą a Ameryką Południową. Na zagrożenia z tego wynikające uwagę zwróciły organizacje rolnicze, które obawiają się zalania europejskiego rynku spożywczego tanimi produktami rolnymi zza oceanu. Sprzeciw wobec umowy wyraziły Francja, Irlandia, Węgry oraz Polska. Opór niektórych państw europejskich wobec umowy może okazać się jednak nieskuteczny. Podczas niedawnej konferencji prasowej brazylijski lewicowy prezydent pan Luiz Inácio Lula wyraził lekceważenie dla argumentów podnoszonych między innymi przez Francję i stwierdził, że w sprawie umowy i tak decyzję podejmie Komisja Europejska, a nie Francja. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Ksiądz Matthias Gaudron, Katechizm o kryzysie w Kościele. Rozdział drugi. Magisterium Kościoła. Kontynuacja odpowiedzi na pytanie, dlaczego pomimo sprzyjania modernizmowi niektórzy papieże posoborowi uznawani są za konserwatywnych. Przykładami obrony tradycyjnej nauki w dziedzinie dogmatycznej są Credo Ludu Bożego Pawła szóstego i list apostolski Ordinatio Sacerdotalis z dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, w którym Jan Paweł drugi jednoznacznie wyjaśnił, że święcenia kapłańskie kobiet są bezwzględnie wykluczone. To wszystko nie zmienia jednak faktu, że ci papieże w wielu wypadkach popierali modernizm, a obrońców katolicyzmu zostawiali na lodzie albo wręcz potępiali. Do wyżej podanych faktów dodać można, że Jan Paweł drugi mianował kardynałem Henri de Lubaca, człowieka, który zaprzeczał fundamentalnej różnicy między naturą a łaską, co Pius dwunasty potępił w encyklice Humani Generis, nie bez ukrytego odniesienia się do de Lubaca.
Podobnie mianował on kardynałem francuskiego dominikanina Yvesa Congara, który posunął się do następującego stwierdzenia. Luter jest jednym z największych religijnych geniuszy w całej historii. W tym względzie stawiam go na jednym poziomie ze świętym Augustynem, świętym Tomaszem z Akwinu i Pascalem. W pewien sposób stoi on jeszcze wyżej od nich. Luter był człowiekiem Kościoła. Także Hans Urs von Balthasar, który nauczał, że piekło jest najprawdopodobniej puste, miał zostać kardynałem, jednak wobec jego nagłej śmierci nie doszło do wręczenia mu kapelusza kardynalskiego. W końcu też nie wolno zapomnieć, że spotkanie religijne w Asyżu, a także cały ruch ekumeniczny stanowiły główne przedmioty troski Jana Pawła drugiego. Jak mało naprawdę ów papież wspierał konserwatystów, widać choćby po tym, że opat benedyktyński Dom Gérard Calvet, kiedy w kwietniu roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego przybył do Rzymu z siedemdziesięcioma pięcioma tysiącami podpisów z prośbą o dopuszczenie mszy trydenckiej, został zaproszony do symbolicznego odprawienia razem z papieżem nowej mszy. Zgoda na dawną mszę oczywiście nie została udzielona. Podobnie naprawdę konserwatywnemu biskupowi Hasowi z Chur w Szwajcarii, zamiast go wesprzeć w ciężkiej sytuacji panującej w diecezji, dodano dwóch postępowych biskupów pomocniczych. Pod koniec roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego papież Jan Paweł drugi złożył biskupa Hasa z urzędu, aby uczynić go arcybiskupem śmiesznie małej archidiecezji Liechtenstein. Pytanie dwudzieste trzecie. Czy posoborowi papieże są heretykami? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Stany Zjednoczone. Na początku grudnia republikański senator ze stanu Kansas, pan Roger Marshall, opublikował najnowszy projekt ustawy chroniący język przed genderyzmem. Zgodnie z projektem, swoją drogą pomyślmy, jakich czasów dożyliśmy, wprowadzona ma zostać prawna definicja mężczyzny oraz kobiety na podstawie różnic biologicznych pomiędzy płciami. Ustawa przewiduje także zapewnienie możliwości korzystania z damskich szatni i toalet jedynie przez kobiety, nazywane w tych odrobinę chorych czasach kobietami biologicznymi, oraz na rozdzieleniu mieszkańców akademików i więźniów według płci. Senator Marshall powiedział: upolitycznianie płci dzieci w celu wykorzystywania ich jako pionków w agendzie woke jest niezwykle niebezpieczne. Musimy skodyfikować prawną definicję płci, by opierała się na nauce, a nie na uczuciach.
Celem ustawy jest również naprawienie szkód, jakie wyrządziła polityka administracji prezydenta Joe Bidena w postaci szeregu regulacji dla tak zwanych osób transpłciowych, które na ich podstawie wykorzystywały swoją pozycję, by między innymi korzystać z damskich toalet i uczestniczyć w żeńskich zawodach sportowych. Polska. Jak informuje Instytut Ordo Iuris, znana dość wulgarna aktywistka o pseudonimie Babcia Kasia, pani Katarzyna Augustynek, usłyszała jak na razie nieprawomocny wyrok skazujący w sprawie o napaść na działacza Fundacji Pro Prawo do Życia. Do zdarzenia doszło pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wówczas pani Augustynek postanowiła zakłócić pikietę fundacji, zagłuszając ją afrykańskimi wuwuzelami. Następnie kobieta zaczęła kierować wobec wolontariuszy fundacji wulgarne okrzyki, a jednego z nich kilkakrotnie uderzyła oraz ugryzła w ramię. Pomimo stosunkowo niewielkich obrażeń, jakich doznał wolontariusz, materiał prezentujący agresywne zachowanie pani Augustynek wystarczył sądowi do stwierdzenia winy kobiety. Aktywistka została uznana winną spowodowania rozstroju zdrowia trwającego nie dłużej niż siedem dni oraz publicznego znieważenia mężczyzny. Sąd rejonowy dla Warszawy Śródmieścia wymierzył babci Kasi karę dziesięciu miesięcy prac społecznych i nałożył na nią obowiązek zapłaty nawiązki na rzecz poszkodowanego, pokrycia kosztów sądowych oraz zwrotu kosztów procesowych poniesionych przez ofiarę. W tych czasach każdy podobny przejaw normalności i sprawiedliwości jest na wagę złota. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Dość często zastanawiam się nad tym, co mają w głowach niektórzy współcześni kapłani. Wiem, że w seminariach po Soborze Watykańskim drugim uczy się ich modernizmu, dobroludzizmu i fałszywego ekumenizmu, przebranych za katolicyzm. Wiem też, że współczesne struktury Kościoła są misterną maszynerią promującą i nagradzającą za wszystko, co modernistyczno-ekumeniczne i utrudniającą lub wręcz eliminującą wszystko, co w pełni katolickie. A mimo to naprawdę często zastanawiam się, co w głowach mają niektórzy księża. Lub inaczej, co mają, to widzę i słyszę. Skąd to się tam wzięło, wiem. Natomiast, co trochę bardziej zastanawiające, dlaczego to coś się w tych głowach utrzymuje. W jednej ze śląskich parafii odbywają się roraty, które odprawiane są według wytycznych małego gościa niedzielnego.
Z tej parafii mam doniesienia z pierwszej ręki, natomiast wnioskować mogę, że w każdej parafii używającej owych wytycznych dzieje się z grubsza to samo. Każdy dzień rorat jest odniesieniem do jakiegoś problemu ludzkiego. Najpierw był brak wody na Madagaskarze i w związku z tym przekaz dla dzieci był taki, żeby ją oszczędzać. Kolejny dzień to był koc leżący pod ołtarzem i temat bezdomni. A w ostatnią sobotę, przypomnijmy, na roratach w kościele katolickim była opowieść o somalijskiej pięcioletniej dziewczynce, która przepłynęła statkiem do Europy ze swoją mamą. I tu w Europie znalazła ciepło, schronienie i wszystko, co potrzeba do życia. Historia przedstawiona była w sposób wyciskający łzy z oczu, zwłaszcza oczu tych małych katolików stojących przed ołtarzem z lampionami. Wniosek: przyjmujcie imigrantów. Jako gadżet ksiądz miał tego dnia pusty talerz, który trzeba było zapełnić żywnością dla przybyszy. Na czuja mówiąc, dziewięćdziesiąt procent nominalnych polskich katolików już nie dostrzeże, że to jest jakaś papka, która pasowałaby raczej, i to po oczyszczeniu z manipulacji, do obozu harcerskiego, a nie do mszy świętej w Adwencie. Swoją drogą, mój drogi słuchaczu, będę ci wdzięczny, jeżeli zechcesz napisać w komentarzu, jak ty byś to oszacował. Jaki procent nominalnych polskich katolików, słysząc w trakcie kazania takie opowieści dla dzieci, myśli sobie, tu dzieje się coś niedobrego. Ja, szacując to na dziesięć procent, czuję się optymistą. Nie mogę jednak pojąć, co w głowie ma ten ksiądz. Może ktoś z was wie, kto w Polsce podejmuje decyzję, że w tym a w tym roku robimy roraty z małym gościem niedzielnym. Czy jest to wygodna, bo przecież dostają gotowca, ale jednak autonomiczna decyzja proboszczów, czy jest to narzucone z góry? Kto ponosi odpowiedzialność za to, że mali polscy katolicy mają w polskich kościołach, często zbudowanych przed epoką modernizmu, wczesnym rankiem przy świetle lampionów prane mózgi? Rodzina przychodząca na roraty na pewno chce być katolicka, inaczej by nie przychodziła. Jak wielka to odpowiedzialność pasterzy, że ludzie przychodzący po zdrową naukę otrzymują zamiast niej dobroludzizmowy ekologizm. Mój drogi słuchaczu, odmawiajmy jak najwięcej różańców za Kościół i Polskę. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi.
To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że piętnastego grudnia, czyli w tę niedzielę, zostanie odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich dobrodziejów naszej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Melchiadesie, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka sprawki kropka p l i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.